Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Z tej strony Kacperrot, dawno mnie nie było. Już miesiąc temu. Ostatni to był świąteczny live'ik. I słuchajcie, chcę wam przekazać pewne ogłoszenie. Od jutra chcę zacząć nową serię. Ta seria będzie się nazywać 360 stopni. Ale przed tym polecę wam jeszcze jeden kanał. W ogóle dzięki za 125 subków. Na serio dużo jak dla mnie. Muszę w końcu jakiś baner zrobić. I słuchajcie, kanał chcę polecić Kamilsona, bo on, jak widzicie, też robi proma. No w porównaniu do jego 1000 subskrypcji to jednak marnie wypadam. No ale cóż, wbijajcie do niego. I w tej nowej serii będziemy oglądać horrory w 360 stopniach. Moja reakcja na mnie. No i to mniej więcej działa tak. Parę już oglądałem, czy to się nadaje. Nadaje, na przykład ten. To The Room. To jest też fajne. Będę wam zawsze dawał, od kogo to jest, żeby nie być chamem. No i mogę obracać po prostu ekranem. Z tego co pamiętam, to tu było chyba krzesło. Nie, tunel. Patrzcie, ja to sam obracam. Przewińmy. Tak, to jest to krzesło. To chyba jutro obejrzymy. Na początek oglądniemy wszystkie filmy z serii The Room. O nie, on chce otworzyć. No dobra, no i będziemy oglądać moją reakcję. Ciacho dla was i cześć. Do jutra.